Piotr Chuchacz, przewodniczący Małopolskiej Okręgowej Izby Architektów. Udział w tej debacie to okazja, aby pomówić nieco o sprawach związanych z sensem działań planistycznych i rozsądkiem. Chciałbym podkreślić, że samorząd zawodowy architektów w Małopolsce to jeden z najaktywniej działających samorządów i też jedno z, naj, z najaktywniejszych środowisk architektoniczno-urbanistycznych. Warto o tym pamiętać, planując działania miasta, bowiem każdy plan miejscowy ma swoją specyfikę, tak samo jak każdy obszar, na którym on powstaje. Warto posiłkować się opinią profesjonalistów i na przykład zlecić bądź zaproponować analizy inwestycyjne poszczególnych nieruchomości będących w danym obszarze, gdzie ten plan ma być uchwalony. Wówczas rzeczywiście radni czy też mieszkańcy będą w stanie zobaczyć, czy ten plan w sensie takiej prawdziwej, profesjonalnej odpowiedzi jest w stanie się zrealizować w takim wymiarze, jak on został narysowany czy też zaplanowany. Mówię o tym dlatego, ponieważ w Polsce mamy głęboką przepaść pomiędzy planistyką a realizacją później w sensie architektonicznym, bowiem planowanie miast w, w sensie urbanistycznym praktycznie nie istnieje. Natomiast miasto w swoim sensie istnienia ma swoje rytmy, ma swoje elementy definiujące, które w późniejszym czasie w sposób bezpośredni oddziałują na mieszkańców. Przykładem jest krakowski rynek, który od wieków w pewnym sensie jest źródłem no, jakiegoś pozytywnego oddziaływania czy energii, która działa na osoby, które czy zamieszkują, czy przebywają. Warto o tym pamiętać. Warto pamiętać o tym, że planowanie nawet najbardziej i najlepiej zdefiniowanej linii zabudowy, czy też kwartału zabudowy będzie weryfikowane w praktyce za pomocą kształtu działek, oddziaływania obiektów na siebie, linijki słońca, zacieniania. Słowem, jeżeli jako planiści, jako radni, jako podmioty opracowujące plany miejscowe zapomnimy o tym, że trzeba podjąć również działania dotyczące scalania gruntów, pewnej polityki finansowej w stosunku do danego obszaru, to żaden plan miejscowy, nawet najładniej narysowany i najmądrzej zaplanowany, nie znajdzie swojego prawdziwego odniesienia w rzeczywistości i pozostaniemy z punktowo zrealizowanymi elementami planu, uzupełnionymi o tkankę istniejącej zabudowy, być może już wielokrotnie wcześniej przebudowywanej na podstawie tak zwanych warunków zabudowy, czyli decyzji, które są niejako substytutem planistyki, a funkcjonują w naszym kraju od wielu lat.
I nie otrzymamy tego, o co nam chodzi, czyli nie otrzymamy dobrze zaprojektowanej przestrzeni, która wpływa później na społeczność, która w niej zamieszkuje, wywołuje pewien kontekst, wywołuje również tożsamość miejsca i wywołuje przede wszystkim to, że ludzie, którzy tam żyją, żyją w odpowiedni, dobrze zaplanowany sposób. To chyba jest tym, co warto pamiętać. No i warto sięgać do profesjonalistów, bowiem mamy ich w Małopolsce dwa tysiące zrzeszonych w Izbie Architektów, czynnie działających architektów. Mamy trzy e, ośrodki uniwersyteckie, czy też wyższe uczelnie, można tak to nazwać w sposób bardziej ogólny, które kształcą profesjonalistów. Wydajemy całą masę jako społeczeństwo pieniędzy na to, żeby tych profesjonalistów kształcić, a później zapominamy, że warto byłoby skorzystać z tych wykształconych ludzi no, w planowaniu przestrzeni, w planowaniu miasta.